Kolejna część mojego niecodziennika. Tym razem jesteśmy na typowo norweskiej strzelnicy, e, umiejscowionej w górach w miejscowości Hovden, tutaj gdzie jesteśmy. Jak widzicie, tarcze są u podnóża wielkiej skalistej góry, a więc kulochwyt naturalny zapewniony. Tarcze są rozmieszczone na różnych odległościach, nawet tam wysoko jest jakaś schowana i tam jeszcze wyżej. Także w różnych miejscach są porozmieszczane te tarcze. Ale najciekawsze jest to, że oni takich ośrodków strzeleckich, takich małych, mają praktycznie w każdej większej miejscowości. Ten ośrodek to nie jest tak, że trzeba biegać do tej tarczy, żeby sprawdzić za każdym razem, co się trafiło, bo są takie urządzenia elektroniczne, które pozwalają podejrzeć miejsce trafienia. I to jest chyba jedna z fajniejszych rzeczy. Strzela się z pozycji leżącej, ze stojącej też można. No zobaczcie, są nawet fotele, więc yy, nie wiem, czy można strzelać z pozycji fotelowej, być może. Na pewno jest stół do przestrzeliwania. No i czekamy na to, żeby rozpocząć to strzelanie i sprawdzić, jak strzela broń, albo raczej oni chcą sprawdzić, jak strzelamy my, czyli cała grupa myśliwych, która jest tutaj ze mną. Jeszcze malutki powrót do strzelnicy, bo zapomniałem wam pokazać, z czego będziemy strzelać. A więc będziemy strzelać z pewnej broni, której nie używam na co dzień. Na co dzień używam Blazera R osiem, jak wiecie, a tutaj będę mierzył się z innym karabinem firmy Merkel. Jest to R X Helix. Tutaj akurat w kalibrze trzysta Winchester Magnum, natomiast ja wybrałem sobie trzydzieści zero sześć, bo uważam, że nie ma potrzeby aż tak bardzo e, dużego kalibru używać tutaj. Optyka też jest inna. Jest to Leica Magnum dwa cztery szesnaście razy pięćdziesiąt sześć. Lornetkę, którą otrzymałem, e, aby polować z nią tutaj, e, jest to lornetka dziesięć razy czterdzieści dwa, też Leiki, z dalmierzem. E, O lornetkach Leiki słyszałem bardzo dużo dobrego, natomiast o lunetach nie słyszałem prawie nic, a jeśli gdzieś coś przeczytałem, to nie były to zbyt pochlebne opinie. Natomiast nie chcę się na razie na ten temat wypowiadać, dopóki tego nie spróbuję, nie sprawdzę, jak to wygląda. Leica od zawsze specjalizowała się w dobrych lornetkach, w dobrej optyce, natomiast z lunetami jakoś sobie chyba nie radziła. Jeśli chodzi o broń, R X Helix, strzelałem z niego kilka razy na różnego rodzaju targach. E, przyznam się szczerze, dwutakt, który e, jest inny niż R osiem, e, no i niekoniecznie mm, bardzo mi odpowiada. Natomiast no, Kurczę, dobry myśliwy poradzi sobie z każdą bronią. A co ciekawe, tutaj broń wyposażona jest jeszcze w tłumik, więc jest to dodatkowo wyzwanie, aby sprawdzić tą broń z tłumikiem, jak ona będzie funkcjonowała. Prawdopodobnie bardzo dobrze. W Niemczech dużo ludzi poluje z tłumikiem, tutaj w Norwegii jest też to dozwolone. A przy polowaniu na renifery, na które się wybieramy, jest to na pewno ważne, bo strzał do renifera z dużej grupy, celny strzał pozwoli na to, aby strzelać do następnego. Każdy z nas może strzelić kilka, jest potrzebna redukcja trochę tej grupy, która tu jest, więc dobry sprzęt, który przetestujemy. To na tyle.